You caught my eye. I saw you staring. To my surprise, you started walking my way. So very cool, no hesitation. I knew right then the story I would have to tell. I'm afraid to love again, 'cause of what I've been through.
Które to już okrążenie? No to dobrze.
But your patience, boy, and perfect touch got me focused on you and the possibilities. Got you here with me. I was broken once, yes, that's true. But now I'm rocking to new possibilities. Got you here with me. I'm ready to see where this will lead.
Siema.
Take my hand now, it's you and me.
To nie mów, że biegniesz.
Nie, ty.
Bo tak, albo na treningu.
Na treningu przybiegłem wam
Ale schudłeś trochę.
trochę.
Time spent with you.
Siema.
Siema.
Cześć. Biegniecie?
No.
No, to biegnę z wami.
A. Znaczy oni biegną, ja się wlokę.
Ale co, trening czy nie? Czy też macie numery, no.
14 zrobione.
Ile robicie? Całość?
No tak, nie mamy ambicji.
Feeling so new.
Andrzej, serdecznie radzę, żebyś dzisiaj maratonu nie robił.
I'm afraid to love again, 'cause of what I've been through.
Czemu?
But your patience, boy, and perfect touch got me focused on you.
<laughs> Nie będę.
Będzie piekło.
Piekło będzie? Czy już piecze?
To a place where we can see if you and me are meant to be. Not making any guarantees, but ooh, honey, you got me open to the possibilities of me and gonna give my all, no fear, I'm so ready. Ooh, yeah. I'm afraid to love again, 'cause of what I've been through. But you
Całość robisz? Ten maraton?
Wiesz co, 18 robię.
Ale czy robisz całość?
Muszę się zastanowić.
<laughs>
Próbuję do 20 dojechać, a jak będzie siła, postaram się więcej.
No.
Aczkolwiek, no, wszystko zależy od dołu. Góra jest spoko.
Ile ma jedno okrążenie tutaj? 1300.
1350 metrów, coś takiego. Wydolność jest super, tylko stopy tutaj najgorzej.
No nie no, na zbiegach trzeba uważać na kolana.
Łydki, to trzeba uważać tak na korzenie. Rok temu takiego orła wywinąłem, że 2 minuty leżałem.
Nim się podniosłem. Ale generalnie jest fajnie. Fajna atmosfera.
200 osób dzisiaj tu?
No.
Kurde, rewelacja.
Ponad to się zapisało.
No, ja też się zapisałem, a nie jestem. Wiadomo, jak to jest.
No.
Widziałem, że Bartek prowadzi. Które okrążenie? 15. No to dobrze. Trzymać.
A Piotrek, widzę, że ty peloton podtrzymujesz start.
Peacemaker. Trener.
A gdzie balony w ogóle?
<laughs> Trzyma tempo, pilnuje.
Ma balony.
Jakie balony? Nie widać? Teraz schudłem, widzisz, kurę, za dużo biegania, kurę, balonów nie ma.
Kurde, mniej biegaj.
Musisz zacząć chodzić na siłkę.
Jak się biegnie?
Super.
Które okrążenie?
Boże, nie wiem, bo już nie liczę.
<laughs> Dobra.
Jeszcze chyba trochę zostało.
To na pewno. Trasa nie jest łatwa. Znamy trasę.
Trasa jest super. Nie wiem jak było.
To drugi jesteś? Drugi? Za Bartkiem, tak? Gdzieś czołówki.
Nie wiem, byłem trzeci potem chyba.
Aha.
Ktoś był jeszcze, ale nie wiem.
No, widziałem, Bartek prowadził, Mechnicki.
No, już dublował także.
Tak?
Tak.
A, dobry jest, dobry jest.
Dobry, dobry.
Fajnie, dobra, powodzenia. Które okrążenie?
14.
14. Ciężko, co?
Zrobiłam 30 km, teraz lajcik.
A, no to luz.
Do połówki, do półmaratonu.
No to luz. Jest co robić, nie? Witam.
Gratuluję. Medal tam w tym.
You have time to think, nothing to lose. Come, come.
A, maraton to jest dobry. Trasa.
Tak, trasa elegancka.
Które okrążenie? Które robisz? Okrążenie?
Nie wiem nawet.
Nie wiesz. Dobrze, że notują, nie? Całość biegniesz?
Nie wiem.
Zobaczymy. Powodzenia.
Witam. Jak się biegnie?
Ciężko.
Ciężko. Które okrążenie?
18.
Do końca ciągniesz? Cały maraton?
Zobaczymy, na ile siły pozwolą.
No. A tutaj widzę wyprzedza. Po raz pierwszy?
Kamera?
Tutaj?
Nie.
Nie.
A ty?
Nie, znam. Tutaj też biegałem już w 2006, 2007 w Top Crossie.
No, stary wygraj.
No, powiedzmy 12 kilo temu. Miałem 2 lata przerwy i trzeba wrócić do formy.
No, tak? No to zapraszamy.
<laughs> Ciągniesz dzisiaj w czubie, widzę.
Tak, nawet nie wiem.
Pewnie tam pewnie pierwsza dziesiątka widzę.
A, no tak, tak, no.
Tempo ciągniesz, dobre.
Tak, chciałem, żeby się to skończyło.
Całość ciągniesz? Cały maraton?
Tak, jestem tydzień po tucie, muszę się pochwalić. 65 ultra po górkach.
No, no, no. No, no, no.
I teraz tak, no zobaczymy. Na razie jest źle.
No tutaj łatwo nie jest. Powodzenia.
Dzięki.
Dobrze.
Dobrze. Ile całość?
Jak to 16 okrążeń.
Dzisiaj? 16. O, czyli tam pewnie około 20, nie? Kilometrów.
Tak.
Może więcej.
Połówka, nie no, powinna być połówka.
Połówka, no, no.
16 okrążeń to powinna być połówka. W tej chwili jestem na 15.
A, czyli już kończysz.
Tak, 14. 15 mi policzą, powiedzą, jak będę tam, to zacznę 15, bo to jakoś, to był dobiegnięcie było.
No, no, no. Tak, tak, tak. Po raz pierwszy tu?
Nie,
Nie, no.
ja już mam lata za sobą.
Ja też tu biegałem. 2 lata mi nie było.
Też nie było mnie. Obowiązki pracy są teraz zwiększone, więc jest gorzej troszeczkę, jeśli chodzi o to.
No, no.
Ale biegam.
Cześć. Dzisiaj całość? Czy połówka?
Teoretycznie do 35 chciałem dobiec, bo w tamtym tygodniu 57 km przebiegłem.
No, no, no. No to jest kawałek, trochę kilometrażu.
Ale próbuję. Bo to znaczy debiut chciałem sobie tak naprawdę przeznaczyć na Orlen.
No, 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 maraton.
No tam w miarę płasko jest, a więc dobry czas będzie.
No, no.
Jeżeli przeliczę i będzie poniżej 4,0, to przynajmniej do końca dobiegnę.
No to super. Trzymaj się, na razie. Zadowolony z frekwencji?
No może być 101 osób. To najgorsze jest to, 101 osób, a 100 medali jest.
Rewelacja. <laughs>
I widzisz, <laughs> musimy... A znaczy dorobię, muszę dorobić kilka, no.
No, no to przecież to wszyscy jesteśmy tutaj.
Nie, nie, bo... No tak, no jak już to z Torunia ktoś i poczeka.
Tak, tak. Cześć, cześć. Biegniesz całość? Ile już? Połówkę już zrobiłeś? Zrobiłeś.
21, no. 11 do końca.
Trzymasz tempo, gdzieś pierwsza dziesiątka, coś?
No już spadłem.
Aha. No nie, no trasa wiemy jaka tutaj jest. Trasa nam nie wybacza tutaj, szczególnie maratonu.
Było dobrze, ale się skończyło.
No.
Coś biegałeś ostatnio? Gdzieś góry coś?
Półmaraton.
Aha. I z powodzenia. Rozumiem, że lider, co?
Co?
Lider?
No.
Dużo ci zostało?
Nie te... Ile to?
Ile ci jeszcze zostało? Okrążeń.
Chyba 9.
Trzymaj, trzymaj. Jest dobrze.
Ale ciężko.
No znamy TopCross. Nie wybacza trasa. Trzymaj się. W czubie gdzieś? Czołówka?
Nie, to
Ale nie, czy w czołówce biegniesz pewnie, co? Tempo dobre.
Ja wiem, no. To się kręcimy pewnie koło czuba,
Brawo dla pana z kamerą.
ale to nie ta klasyfikacja.
No.
Nie ścigamy się.
No, jasne. Jak się biegnie?
No w porządku.
Które już okrążenie?
Nie liczę nawet, nie wiem.
Połówka już za tobą?
Tak.
Całość biegniesz.
Całość.
No to rewelacja.
Fajnie się biegnie.
Jesteś? Z Bydgoszczy. Tutaj po raz pierwszy?
Tak.
No, kurde, trasa tutaj.
No.
My tu biegamy, to wiemy.
No.
Trasa nie jest łatwa, jak szczególnie na maraton.
No, ale nie źle.
I trzymaj, ciśnij, na razie.
No, powodzenia.
Witam. Cześć, cześć. Jak tam ciśniesz?
A jakoś tam powoli lecę.
Jeszcze trochę zostało, co?
9 kół.
No to tam dam radę. Gdzieś w czubie biegniesz?
A nie wiem.
Nie.
Dzisiaj rano podjąłem decyzję. Przyjechałem, robię trening.
No. No, ja też robię trening, tylko trochę was pokręcę.
Grzesiu, biegniesz.
<laughs> Zaraz, zaraz.
Daj, daj.
<laughs> Witam, cześć.
Ale słabo.
Cześć.
Cześć. Nie zabieraj mu. Jaką długo można nagrywać?
20 minut Full HD.
Ja zawsze pokażę. 20 minut się ruszasz.
No!
Dużo zawodników?
Setka pękła.
Pękła, pękła, no to super.
Tak, no zaraz po 5 będzie dokładnie.
To jest Radio Top Gold.
Jest to.
Hity na lato.
No dobra, spokojnie. Leć, leć! Siedź, siedź, siedź. Jak tam?
Dobrze, 21 kółko zaczynamy. Nie jest tak, że fajna trasa. Staram się być co roku po tych korzeniach, chcę trochę poskakać.
No, na biegach trzeba trochę uważać na kolana.
No, w tamtym roku nie, przez 2 lata temu się tak profesjonalnie wywróciłem nawet. Rafał zrobił zdjęcia, poszło w świat.
No. O.
Niezbyt dumny jestem.
Coś biegałeś ostatnio? Coś ciekawego?
Ciekawego to się dzieje w Aleksandrowie. Obiegliśmy cały powiat w koło, tak zwany dwumaraton kujawski, czyli 84 km.
No, no, no. No, no, no. Masakra.
Koleżeńsko, tak, oczywiście.
No, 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 no.
Troszkę sztafetowo, a troszkę tak na maksa.
No. No to fajnie.
Było na to 9 godzin. Tak zrobiliśmy.
Daliście radę.
Daliśmy radę.
Luz.
You caught my eye, I saw you staring.